Ziomki, ziomale, witam XaNTora na kanale. Zapraszam oczywiście do subs-, zasubskrybowania kanału. Więcej widzów lepiej dla mnie i dla was, bo więcej komentarzy i wszystko. A teraz witam w trzeciej części misji Wytrwały Żołnierzyk. W dwóch poprzednich filmach na godzinę piętnastą i szesnastą zrobiłem tyle misji, a teraz witam w trzecim filmie na godzinie siedemnastej. Mamy misję Blask Diamentu. I tutaj w poprzednim filmie już było widać, pokopałem u znajomej, u dwóch znajomych, na pierwszym poziomie dosłownie, u których można było kopać, bo weszli, ale byli na zielono. Pokopałem drwala albo kamieniarza, nie pamiętam. I wykopałem, najpierw wykopałem siedem, potrzeba było dziesięć chyba. I później dokopałem resztę. Pięknie czarne okulary z rzadkiej kolekcji. No i tutaj e, została część misji Ugotuj zupę na oczach. Ja sobie poszedłem, e, zebrałem oczywiście poza nagrywaniem e, te kompoty, które się tu gotowały i teraz nastawię e, zupę na oczach, tylko ze względu na to, że mi to nastawia automatycznie na nie wiadomo na którym kucharzu, tak więc nastawię sobie to w taki sposób i jedziemy. E, trzy, sześć, dziewięć, dwanaście, piętnaście. Proszę bardzo, ciachu machu, ciachu machu. Teraz ta nieszczęsna sól jodowana, której nie lubię, bo ona jakoś działa tak jakoś jakby nie chciała. Właśnie, tak to widać. Jak się za szybko klika i pam! Ta część misji zaliczona, no a zresztą nie będę tego zbierał, bo idę od razu do latarni. Pustelnika zostawiłem na wietrze. Gdy tyłek mu się odmrozi, bo mróz na dworze w nocy. E, dobra. E, I zrób w latarni wiadra. dziesięć, tak? Proszę bardzo. Wiaderek chyba nie mam zbytnio dużo. To więc trzy, sześć, dziewięć, dziesięć i pam! Tu, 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 tu. Misja Blask Diamentu zrobiona. Deszcz był tak silny, że jasna farba żołnierzyka zaczęła blaknąć i zmywać się. Niebezpiecznie było zostawiać w tym miejscu. E, z takich fajnych rzeczy to dostałem dwa dolary, dziękuję, a z inne nie są fajne. Dobra, co my tu mamy następne? U, przygotuj piętnaście, oczywiście wiadomość, a to, a to czytałem, tak? W poprzednim. E, przygotuj piętnaście białej farby, dziesięć różowej, dziesięć, piętnaście niebieskiej. To jest łatwe, ale przejdę sobie do kucharzy. Niech to ten chuligan mi tutaj pozbiera, jednak potrzeba pozbierać. No i pojedziemy z tym, co najwięcej, czyli niebieską najpierw. piętnaście, proszę bardzo. Jedziemy.
trzy, sześć, dziewięć, dwanaście, piętnaście. Jeszcze nie będę używał soli jodowanej, nastawię sobie od razu e, piętnaście białej farby, chociaż tutaj akurat białej farby, białą farbę ja sobie losuję w flagach Wielkiej Brytanii, mam jej bardzo dużo. Oż ty cholero ty. No jak to możliwe? Dobra, jedna niebieska dodatkowo poszła. E, nie tak miało być. E, dobra. Biała. E, trzy, sześć, dziewięć, dwanaście, piętnaście. I tu jest dziewięć plus dziesiąty tutaj, tylko że tu jedna farba taka. Tu już sobie kliknąłem strzałeczkę, żeby mi się przypadkiem biała farba nie nastawiała. I od razu różową farbę mogę nastawić. To zrobimy to za jednym zamachem. Eee, tak, tylko przejdę sobie tutaj, tak. To jest e, trzy, sześć, dziewięć, dziesiąty na tym. Proszę bardzo. Teraz to trzeba tylko poprzyspieszać. Wszystko, emisja zrobiona. Na jednych kucharzach całe gotowanie, no. Tak to jeszcze nie robiłem, ale to nie jest dużo właśnie, dlatego. Ojejku, jaka ta sól jest okropna. No już wszystkich kucharzy poklikałem, tutaj już mi wszystko zaliczyło, została tylko do przyspieszenia jedna różowa farba. Tutaj została ta jedna niebieska przez przypadek była i różowa i pum, tu, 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 farby. Nagle szkatułka otworzyła się, a żołnierzyk zamarł. Tak olśniewająco pięknego brylantu jeszcze nigdy nie widział. No i całkiem fajne rzeczy dostałem, bo części z kolekcji Halloween, trzy części po dwie yy, sztuki. Dobra, teraz może tutaj mi się pozbiera, może będę musiał iść coś robić. Zobaczmy, wyhoduj żółte tulipany. pięćdziesiąt pięć. <laughs> Zamów bukiet u kucharzy. Wykop więcej miłości u znajomych. Więcej miłości u znajomych, mówisz, ty? A ja mam sposób na to, ale to na końcu, bo to jest najłatwiejsze z tą miłością znajomych. Najtrudniejsze, to znaczy najdłużej zajmujące to będzie e, wyhoduj żółte tulipany, bo to będzie nudne po prostu. Dobra. Czyli muszę pójść y, do, do podziemi, do Marmurowe jaskinie, ale mnie kaszel złapał przed chwilą. Masakra, aż mi oczy poświeciły. Dobra. No tak, idę do marmurowej jaskini. E, tutaj e, to już dojrzało pięknie. Tak więc zbiorę tutaj e, makarasy czy marakasy, nie pamiętam jak to się nazywa. E, przekopię, zasieję żółte tulipany, nawiozę stuprocentowym i zbiorę na filmiku. Pim, pirim, pim, pam, param. Kończę nawozić stuprocentowymi nawozami te żółte tulipaniki. I trzeba je teraz zebrać i będzie mi zaliczać tą część misji pięknie. To jest najtrudniejsza tak jakby część, bo w sumie bukiet na materiały na bukiet chyba mam. Chociaż w sumie to wiem, że on jest trudny do ugotowania, ale zaraz zobaczymy, jak to ogarnąć, jak to zrobić. Tutaj nie będę przekopywał na razie, sobie to później kiedy indziej przekopię i zasieję. Na razie tylko zbiorę te żółte tulipany, to się ładnie zalicza. Brygada zbiera w czwórkę, czterech pracowników, po dwa geje, znaczy po dwie pary gejów, bo nie mają dziewczyn, widocznie to są geje jacyś, pedały jakieś. Wszyscy razem pracują, albo pracownicy, brygada po prostu, zatrudnieni przeze mnie. Ale w różowych koszulkach to chyba są geje, nie? Dobra, nieważne. Yy, I już mi tutaj zaraz zaliczy, bo no, o, już zaliczyło ładnie. Pozwolę im jeszcze wrócić do domu. Niech nie wietrzą sobie swoich różowych koszulek i gołych pupek, bo mają gołe pupki i łyse nogi. Yy, I tak. Miałem iść do kucharzy, znaczy się teraz. Czyli nastawić bukiet u kucharzy. dziesięć. Czyli potrzebuję dwadzieścia albumów. To się pierwszy zaopatrzę w albumy. dwadzieścia albumów to potrzebuję... Mam akurat. Dobra. Ale potrzebuję ugotować trzynaście albumów, bo tyle potrzebuję. Bo mam już siedem. Czyli jedziemy. Gdzie to jest tutaj? trzy, sześć, dziewięć, dwanaście, trzynaście. Od razu sobie to przyspieszę solą jodowaną, której nie cierpię zresztą. I zbiorę. No i dalszą część materiałów to od razu nastawię, żebym albumów przypadkiem nie gotował. Zobaczmy, co tam potrzeba. To oczywiście akwarele. Akwareli potrzebuję trzydzieści. I tutaj brakuje mi trzydzieści ołówków. Ołówki, dobra. Niech to pustelnik zbierze tutaj ładnie. I po ołówki pójdę do na alfę. Trzeba zrobić trzydzieści ołówków. Zrobię akurat trzydzieści.
Proszę bardzo. trzydzieści ołóweczków. I z powrotem do kucharzy nastawić trzydzieści akwareli. To będzie dziesięciu kucharzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, a jedenasty nie przejdzie. Pał. A mnie ten kaszel męczy, masakra. Dobra. I pam, pam, pam. Teraz po prostu to trzeba nawieść solą jodową zebrać. Nudne jak flaki w oleju. No i pozostało już teraz nastawić mi dziesięć tych bukietów, bo już mam materiały. trzydzieści akwareli, dziesięć albumów i jedziemy. Tylko gdzież to mi znowu nastawiło, na którym kucharzu? Znowu nie zapomniałem się. Na tym trzy, sześć, dziewięć, dziesięć, dziesięć, proszę bardzo. No i teraz wystarczy to z solą jodowaną przejechać. Pam, pam, pam. To już niedużo teraz. trzy, sześć, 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 mówię. dziewięć, dziesięć, pięknie i zaliczone. Tutaj sobie zbiorę to, zrobię, żebym się więcej nie nastawiał jakieś cholerne bukiety, chociaż tak bym więcej nie ugotował. Dobra. I wykop więcej miłości u znajomych, a takie coś to jest, chyba mam takie coś. Trzeba przejść do wartościowych i poszukać serdeczne. Uuu. Serdecznych mam tylko dwadzieścia. Ale zobaczmy, ile wypada z dziesięciu. Może sto. Pam! A, tutaj jestem. Zobaczmy. Pam! sto! Proszę bardzo. Spotkanie we dwoje. Witaj, nieznajomy, powiedziała diamentowa dziewczyna. Życzę zdrowia. Nerwowo odpowiedział żołnierzyk. I dostałem takie jajuszka, jakieś rumiankowe, jakieś takie inne jeszcze, cy, yy, jakieś pomarańczowe, jakieś grejpfrutowe. Dobra. Odbieram i zobaczmy, co za następna misja mnie czeka. Ile jeszcze tych misji tutaj? Czy ja je zrobię teraz, czy na następnym filmie jeszcze? Zobaczmy. Teraz mam misję Pozdrowienie! Zrób w domu z piasku żołnierzyki. No to idziemy na wyspę piaskową. Ale mnie kaszel męczy. No jeszcze nie jestem zdrowy. I drapie mnie w gardle po prostu. Dobra. W domu z piasku żołnierzyki. dwadzieścia pięć żołnierzyków. Zobaczmy, czy mam materiały na to. One są pewnie na końcu. Jak znam życie. Nie, nie są na końcu. Gdzie one są? W domu z piasku na pewno?
A, w domu z piasku. To muszę ten dom z piasku wyjąć z magazynu. Tak, to jest ten dom.
Ale na innej wyspie postaw.
Czemu na innej wyspie?
Tu nie będziesz musiał przenieść z powrotem. Nie stawiaj na piasku.
A to nie, to jest wytrwały żołnierzyk, to nie jest to. No, no, zmorka pomyliła misję. Eee, I tak. Pum, stawiam i tutaj dwadzieścia, tak? dwadzieścia pięć, przepraszam, dwadzieścia pięć, podpatrzę sobie, tak, dwadzieścia pięć, czyli muszę zrobić dwadzieścia pięć takich figur zakręconych. A ja się chyba robi tutaj. Nie, nie, tutaj. Chyba tak. Tylko zobaczmy gdzie. O, i prezenty potrzebuję. Eee, dwadzieścia pięć razy cztery. sto. Takie proste zadanie. A tu jest siedemdziesiąt pięć kolumn. Eee, siedemdziesiąt pięć takich kolumn muszę zrobić. Chyba mam materiały. Zobaczmy. siedemdziesiąt pięć. Uuu! Brakło mi płytki Z. O! Dobra, zróbmy. Zrobię sześćdziesiąt dwa. I potrzeba pokopać trochę płytki Z. Masakra. No dobra, poddaję się, cholera. Nakopałem się tych... Yy, znaczy naszukałem się i nie znalazłem wystarczająco. Tak więc... Nie róbcie tego małe, nie róbcie tego dzieci kochane, nie róbcie tego, co ja teraz robię. Tego się nie robi, ale ja to robię. Nie róbcie tego, kochane dzieci, nie róbcie. Za dolce się nie kupuje, ale ja chciałem to nagrać, ten dzisiejszej misję. To mogłem sobie po prostu pokopać na moich multikontach nawet. Yy, mam tam drzewka sakury bardzo dużo. Ostatnio trochę zaniedbałem, mało drzewek sakura kopałem. Za mało, zdecydowanie za mało i niestety... Yy, dobra, co tam było? dwadzieścia pięć wytrwałych żołnierzyków, tak? Yy, w tym domku, tak? Tu potrzeba w, w takie figury. Dobrze, te figury gdzieś tu na końcu pewnie są. Yy, nie, nie, nie na końcu. Wcześniej są.
Tak, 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 tak. Tylko że to nie tutaj, to tutaj. Figury. I tutaj do tych figur już mam to, tylko pałeczki potrzebuję zdobyć. Eee, dwadzieścia pięć, a to są na pewno te figury? Masakra. Tak, podwójne figury, bo już bym się przejechał, jakby to nie były te figury. Eee, dwadzieścia pięć razy trzy to jest... Aha. pięćdziesiąt kolumn by mi wystarczyło. Czyli zrobiłem coś niepotrzebnego w zupełności. Eee, wydałem dolce, co nie musiałem wydawać, ale dobra, szczegół. Miałem, miałem to wszystko. Dobra. Zdarzają się pomyłki. Eee, mi się zdarzyła bardzo wielka pomyłka. Wtopka, wtopka, której nie powinno się robić nigdy. Eee, a tutaj wymienię sobie, powiedzmy, hmm, sto jeden piaskowej kolekcji, proszę bardzo. I to nie tutaj, to tutaj. Eee, dwadzieścia pięć figur, proszę bardzo, jedziemy. Ja się pomyliłem, że potrzeba siedemdziesiąt pięć kolumn, to pałeczek potrzebowałem siedemdziesiąt pięć, a tych potrzebowałem pięćdziesiąt i miałem je. Czyli nie musiałem dolcy wcale wydawać. Dobra, szczegół. I teraz ta misja będzie teraz zakończona, tak? Co tutaj było? Witaj, nieznajomy, powiedziała diamentowa dziewczynka. Życzę zdrowia, nerwowo odpowiedział żołnierzyk. I w tym domku robimy wytrwałego żołnierzyka. Bum! A, nie jednego, dwadzieścia pięć, no tak. Teraz. Bum! Tu, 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 tu. Misja, pozdrowienie. Diamentowa dziewczynka spojrzała na niego i zrozumiała, że mają ze sobą coś wspólnego. Oboje chcą sprawić, by świat był jaśniejszy. Nieważne, że farba żołnierzyka prawie całkiem się zmyła, a diamentowej dziewczyny wszyscy się boją. I dostałem jakiś klucz. Tajemniczy klucz dostałem. I co mamy następną? Łatwą misję bardzo. Zrób w domu z piasku otwarte pudełko. Dobrze, to tutaj robię oczywiście i... Pam! Tu, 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 tu. Następna misja, bardzo szybka, diamentowy kluczyk. Nie było sensu, aby diamentowa dziewczynka, dziewczyna dalej ukrywała się w czarnej szkatułce i dostałem żołnierzyka. Pam! Dziękuję bardzo. Ile to już tych misji? Czy to jest ostatnia? Nie, przedostatnia. Dobrze, zobaczmy. Zrób... O, tutaj jest. Zrób otwartym pudełku połówki mostu. A, w ot-, a otwarte pudełko dostałem w magazynie, muszę je wystawić.
Tak. Proszę bardzo, postawię je sobie koło zamkniętego, niech sobie stoi. I proszę bardzo. I trzeba zrobić yy, połówki mostu, tak? Proszę bardzo, co my tu mamy? Połówki mostu, obojętnie jakie dwie. Trzeba zrobić osiem bali z sekwoi, proszę bardzo. osiem bali z sekwoi to nie problem, ale zrobię sobie osiem kleju. Yy, czyli przejdę do piaskowej kolekcji, nie do piaskowej, tylko do kwiatowej. Ona jest tutaj. osiem kwiatowej. O, heli nie mam. Masakra. Dobra. Nie ma heli, to trzeba pójść po helię. Proszę bardzo. osiem heli. osiem. Aha, transformatory jeszcze. Wszystko po kolei trzeba. osiem transformatorów. osiem kleju. O, już kleju miałem. No kurde, no szlag by to. Ale dobra, będę miał klej na, in-, na kiedy indziej. Yy, osiem bali z sekwoi. I to jest to. I czekajcie, tylko które to połówki, żeby mi nie pomyliło. Te połówki, takie tak przechylone. Czyli raz, dwa. Pięknie, ta część zaliczona. Co tu teraz? Zrób w otwartym pudełku drogę. piętnaście drogi, tak? Dobra. Obojętnie która? Zalicza, zalicza którą? Nie, tej nie zalicza. Trzeba zrobić taką konkretną. Czyli tą jezdnię, tak? Akurat mam materiały na nią dużo. Tak, zalicza. Czyli robimy. P, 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 piętnaście. Proszę bardzo, pięknie zaliczyło. I jeszcze jedna rzecz, tylko zna, trzeba wymi-, wy-, wymion-, wyminąć tego żołnierzyka. Wymieniujemy go, niech stoi koło diamentowej dziewczynki, w końcu to jej partner życiowy. I pum! Tu, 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 tu. Ogólne! Bez względu na to, jak bardzo brutalne byłoby życie, jakkolwiek byłoby samotnie i źle, zawsze znajdzie się ktoś, kto pomoże opuścić szkatułkę i cieszyć się światem. Tu nic wartościowego, ale trzy dolce to wartościowe, tylko że dzisiaj to strasznie wydałem niepotrzebnie. I zostało jeszcze wejść z magazynu most, ścieżki i ozdób miasto. No dobra.
No idziemy do magazynu, te ścieżki powyjmujemy. Ciekawe, czy seryjnie można. Można seryjnie. Pa, ba, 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 ba. To jest piętnaście. Wystarczy, że schowam to z powrotem. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Wyjmę z powrotem, nie muszę robić. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tu, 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 w jedności. Koniec. Dostałem beczkę kucharza. Nie. To jest beczka kucharza? Chyba tak, chyba tak. Zresztą zaraz sprawdzę, nie pamiętam. Nie jest zbyt wartościowy przedmiot, tego to mam trochę i więcej. Nie wiem, czy tak dużo bardzo. Mam jedenaście beczek kucharza. A co tam, otworzę jedną, żeby pokazać, co z niej wypada. Tylko tutaj najpierw posprzątam, bo nie lubię dekoracji. Dobra, proszę bardzo. Na koniec nagrywania tych misji, proszę bardzo, co wypada z beczki kucharza? Kompot, dżem wiśniowy, cytrynowy miks, yy, marmolada, helia, garbuziki, yy, no ten złoty pył, biała farba, czaszeczki w tomacie, lilia czosnkowa, grzybowa tequila, łzy zombie, e, no ten, bakłażanica, e, paluszki ryżowe, diabelstwo, czyli prawie wszystko, co można gotować, nie wszystko. Wszystko standardowe. No i tyle w tym filmiku. Trzeci film zakończam, bo tutaj już jest następna misja trzech przyjaciół. I w misji trzech przyjaciół widzimy się na następnej serii filmów. Zobaczmy, ile to tych misji tutaj będzie. Czy dużo, czy mało? No chyba jeden dzień wystarczy. W kilku częściach, może w trzech. Zobaczymy. A tymczasem oczywiście zakończę. I oczywiście zapraszam do zasubskrybowania kanału. Dołączajcie do grupy Ziomki Ziomalek XaNTora, gdzie oczywiście informacje o filmach dam na pewno. I trzymajcie się, pozdrawiam. Pa, pa, tyry, tyry, ty, ty, pa, pa, pa.